Globalny spór o to, który pączek zasługuje na miano najlepszego, trwa. Zebraliśmy wybitnych ekspertów, specjalistów, dzieci, młodzież, mamy oraz seniorów. To właśnie oni zdecydują, który pączek zasługuje na miano tego najlepszego.
Oliwia, a co ty myślisz o pączku?
To też jest trochę niedobre. Najgorsze w tym pączku to chałwa. Za słodkie nadzienie. Dla mnie za słodkie. Tak. To jest słodki bardzo. Nadzienie jest bardzo dobre, a ciasto też.
A co to jest pistacja? Wiecie?
Taki migdał. Taki dziwny i taki grudkowaty. Mm. Dobry jest.
Dobre, nie?
No, mega.
Wiśniowy. Dobrze to się komponuje. No nie przebija może wiśniowego, ale jest dobry. Mhm. Tutaj może nie ma pomarańczy, ale też jest git. Więc myślę, że cztery i pół.
Ale z wyglądu dobrze wygląda.
Nawet czuć tę, tą pistację.
Mhm.
Trzy, trzy i pół, no trzy i
Trzy i pół.
Cztery. Cztery, no, no,
No, naprawdę dobry.
Ale pachnie.
Mm. Wzięłam sobie kulkę stąd i ona faktycznie była chałwą.
O Boże, ja taki wielki kawał.
Mm. Zjem całego i się wypowiem. A ona zajada, nic nie mówi.
Nie mów tak, nie krzycz mnie.
To pewnie to jest Kinder Bueno?
Minus, bo on ma środek smaku okej.
Dobrze, ale to tak. No tak.
Konsystencja jest
Dobra.
Dobra. To ja ale takie daję pięć na dziesięć.
Bardzo mi przeszkadza to, że lukier spadł. I tak powinno być Bueno.
Ojej.
Mm.
Ale, ale to jest coś. Mm. Ale generalnie jeśli chodzi o ciasto, Jest rewelacyjne.
bardzo dobre ciasto.
No mi się wydaje, że
Ja powiedziałabym wam to, że
O, to jest... Hmm.
Ojej.
Taki trochę Lidla.
Taki pączek.
Dobrze.
Według mnie za dużo jest tego, tej polewy.
To ciasto jest dobre.
Bardzo dobre nadzienie jest. Wyjątkowo. Nie?
Też masa kajmakowa.
Czytałam podobno w szesnastym wieku kładziono pączki orzeszka albo migdała.
Tak, masa jest dobra.
To, ta masa, ta masa.
Ciasto trochę bardziej ciężkie.
Ten taki typowy pączek, typowy taki tradycyjny.
Nie bardzo smakuje.
Mi też.
Następny. Mi smakuje, mi bardzo smakuje, bo ja...
Ale jednak ciasto najlepsze w pierwszym.
Daj mi
Nie możemy Was już dłużej trzymać w napięciu, dlatego zdradzam wyniki. A miejsce pierwsze ze średnią punktów wynoszącą cztery zajmuje pączek z nadzieniem wiśniowym.